Kochani, mógłby święty Paweł apostoł zacząć ten swój list zupełnie inaczej. Mógłby się odwoływać do swojej historii życia. Mógłby wskazywać na to, że był faryzeuszem, że według sprawiedliwości legalnej był bez zarzutu. Mógłby ukazywać historię swoją, swego rodu, wskazywać na to, jak wiernie według swego wcześniejszego myślenia strzegł przykazań prawa. Ale zaczyna zupełnie inaczej, tytułując siebie sługą Chrystusa, wskazując na to, że jest powołany, że jest apostolem, że przeznaczony jest, to cel jego życia, do głoszenia dobrej nowiny, którą Bóg zapowiedział przez swoich proroków. Nie jakiejkolwiek dobrej nowiny, ale dobrej nowiny o Jezusie Chrystusie. To On staje się tym, który głosi imię Pana, który mówi w imię Pana, który Jezusa wskazuje jako jedynego Boga. I wszystko to, co Chrystus mówi, daje ludziom jako pokarm do życia. Jest to Ewangelia, jak do nas dzisiaj mówi, o Synu pochodzącym według ciała z rodu Dawida, ale ustanowionym według Ducha Świętości, pełnym mocy Synem Bożym. I może to dla nas jest także zaproszenie, dla każdego z nas, bez wyjątku, abyśmy pośród wszystkich zewnętrznych zależności życia wpierw dostrzegli to, że jesteśmy w mocy Syna, który nas powołuje i przeznacza, byśmy głosili imię Chrystusa. Byśmy głosili, że On jest pośród nas, pośród swego ludu, pośród tych, którzy Mu ufają. Jeśli jest pośród nas, to jest w tym świecie. I ten świat z całą jego zewnętrznością do Niego należy i jest w Jego mocy. To przez Niego każdy z nas, przez łaskę Bożą, otrzymuje wezwanie do tego, by tym żyć.
To dlatego dzisiaj winniśmy zobaczyć i odczytać także to słowo o znaku Jonasza, o tym, że jest on dany plemieniu przewrotnemu, które żąda znaku, chciałoby tego znaku, a jest zaproszone do tego, by ufać. Może pośród przeciwności, ale ufać. Królowa z południa i ludzie z Niniwy powstaną na sądzie przeciw temu plemieniu i potępią je. Bo królowa Saby przyjechała wysłuchać mądrości Salomona, a oto tutaj jest coś więcej niż Salomon. Ludzie z Niniwy potępią, bo oni się nawrócili dzięki głoszeniu człowieka. A oto tu jest coś więcej, coś więcej niż Jonasz. Ten znak, jakim stał się Jonasz dla mieszkańców Niniwy, spowodował, że tam, w tym mieście, tak wielkim, rozległym, wszystko się zatrzymało. Wszystko się zmieniło. Od króla aż po najmniejsze dziecko. Wszyscy założyli wory, posypali głowy popiołem i zaczęli się zastanawiać nad tym, co mówił Jonasz. Jeszcze czterdzieści dni, a Niniwa zostanie zburzona. Nikt nie jadł i nie pił. Może także i dla nas dzisiaj, właśnie dziś, potrzeba, abyśmy i my zatrzymali się, może nawet w podobny sposób jak mieszkańcy Niniwy, i zaczęli patrzeć, w czym każdy z nas potrzebuje nawrócenia. Bo może bardziej niż na Bogu, bardziej niż na Chrystusie chce oprzeć prawdę o sobie, o świecie, chce oprzeć, nie wiem, odnaleźć źródło swojej siły właśnie poza Nim. Gdy tymczasem tu jest coś więcej niż mądrość Salomona, bo jest tu Bóg żywy i Jego Słowo, i On jest ze swoim ludem. Wczorajszej Ewangelii król, który wyprawił ucztę weselną dla swojego syna, mówił do tych, którzy byli zaproszeni: przyjdźcie, bo wszystko jest gotowe, uczta jest gotowa.
I dziś też zabierzmy to słowo, pragnienie Boga, byśmy z Nim byli. Przyjdźcie, wszystko jest gotowe, ale wpierw zatrzymajmy się i zobaczmy, czy nasza duma i nasza mądrość wypływa z tego, jak u świętego Pawła, że on jest powołanym, że jest przeznaczony, by głosić Ewangelię, że jest sługą Jezusa, a więc Boga, który ma moc.